Aneta Glam gwałtownie ostatnimi czasy cieszy się coraz większą rozpoznawalnością, a to za sprawą udziału w najnowszym show Player.pl Żony Miami. Program jest duchowym spadkobiercą niemalże kultowych już żon Hollywood. Spośród wszystkich uczestniczek Aneta rysuje się jako jedna z bardziej pozytywnych postaci. Równie przyjemnie prezentuje się jej 70-letni partner i sponsor wszelkich wygód, George. Od początku było jasne, że mężczyzna jest osobą bajecznie zamożną. Nie spodziewaliśmy się jednak, że majątku dorobił się, wywracając do góry nogami światowy handel. Otóż naszej polskiej Anetce trafił się nie byle kto. George R. Wallner urodził się w 1951 roku na Węgrzech. Tam też później studiował elektrotechnikę na Wydziale Kando Kalman Uniwersytetu Obuda w Budapeszcie. Po zakończeniu nauki wstąpił do wojska w 1970 roku. Już 3 lata później znalazł się w Australii, gdzie w 1978 roku założył Hypercam Corporation. Spółka była odpowiedzialna za wprowadzenie pierwszych terminali płatniczych na terenie Azji i Pacyfiku. Swoje pomysły Wallner sprzedał nawet korporacji American Express. Do 1997 roku jego firma stała się numerem 1 na świecie, debiutując w końcu w tym samym roku na nowojorskiej giełdzie. Wallner sam ma ponad 20 patentów. Raport Nielsona nazwał go nawet jednym z najbardziej wpływowych ludzi świata w dziedzinie płatności elektronicznej. Nie musząc się przejmować kosztami życia, partner Anety Glam przeszedł na emeryturę w 2004 roku. Od tego czasu podjął jeszcze kilka nowych projektów. W wolnym czasie George zajmuje się rejsami na prywatnym jachcie, nurkowaniem i paddleboardingiem. Ma jednego syna. Z przebojową Polką poznał się 10 lat temu.